Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z drugim odcinkiem z serwera ATOL SMP. Pod moją nieobecność dostałem prezent i coś w środku może się skrywać. Nie wiem, nie zaglądałem, ale zaraz do tego przejdziemy, ponieważ muszę wam pokazać, że przeprowadziłem się już tutaj do środka z moimi itemkami i częściowo są one już tutaj ułożone. Tutaj mam jakieś bardziej podstawowe rzeczy, mam nawet 12 diamentów, które dostałem w prezencie od Shakeya. Do tego tutaj mam dwie skrzynki z itemkami, które są częściowo jakby na wymianę, ale także z nich jakby zamierzam korzystać w każdej chwili, kiedy będzie taka potrzeba. I do tego tak wygląda strona, jeżeli chodzi o przepalarkę. I stwierdziłem, że te beczki fajne będą po to, żeby w nich później trzymać węgiel i jakieś surowce, ale na chwilę obecną wsadziłem tu pozostałe itemki, ponieważ będą mi potrzebne, a chcę mieć je blisko, ponieważ tutaj dalej będę budować magazyn, więc nie będę musiał latać gdzieś tam aż do wody, do tych moich skrzynek, ponieważ wszystko mam już tutaj pod ręką. Tutaj będą schody do góry, jakieś tam będą jeszcze oczywiście pomieszczenia, pokoiki po drodze się rozgałęziały, a na samej górze, bo tam będę aż się kopać, powstanie wieżyczka widokowa, tak żeby z naszej góry było można spojrzeć tam dalej, co się dzieje. Dobra, teraz chodźmy do tych prezencików. Tabliczka, którą widziałem i mamy tutaj napisane mroźne pozdrowienia PK i P. Mroźne pozdrowienia sugerują nam tylko jedną wyspę i jest to na pewno śnieżna tundra, więc <laughs> stamtąd ten prezencik pochodzi oraz osoby. Znaczy PK to na pewno jest pan Kot i to raczej była jego wyspa oraz mamy jeszcze literkę P i podejrzewam, że chodzi o Pejzaka, więc bardzo dziękuję za prezencik. I sprawdziłbym sobie, kto postawił dokładnie te bloczki, tylko muszę sobie przypomnieć, jaka to była komenda. Arde przypomniał mi tą komendę i mamy to inspect i postawił to, no właśnie, pan Kot oraz tutaj jeszcze bym sprawdził te drzewko, które w dziwny sposób nam wyrosło i postawił to Arde. A, no to tak się fajnie złożyło. I jestem ciekaw, kto postawił ten gravel. Enderman. <laughs> Nie spodziewałbym się. A, dobra, <laughs> wyłączmy komendę, bo nie mogę bloków niszczyć. Dobra, zabieramy to. Mamy tutaj więcej utlenionej miedzi, musimy to zabrać. Oraz w poprzednim odcinku zapomniałem wam pokazać jedną tabliczkę. I konkretnie była ona od Nitki, gdzie pytała się, czy będę miał bloki miedzi i oczywiście na wymianę. No niestety tutaj na mojej messowej wyspie jakby nie ma za dużo bloków, z których mogę budować w taki sposób, żeby na przykład glina, którą użyję do budowli, żeby po prostu nie zlewała mi się po prostu z całą górą, żeby ten domek był widoczny, więc miedź jak najbardziej będzie mi tutaj potrzebna, więc jak na chwilę obecną miedzi nie mam na wymianę i musimy wyruszyć właśnie tam na tą tajgową wyspę do Nitki, zostawić tabliczkę, że niestety nie będę miał jak na chwilę obecną miedzi dla niej.
Albo czekajcie, to bym wolał sobie postawić tu, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, i teraz sprawdźmy, co mamy tutaj. Czy tam jest śnieg? O, dynia, dyni nie mieliśmy. Pytanie, czy ja to mogę zebrać rączką? Chyba nie. Ale chyba było można bloki z tego stworzyć. Dobra, bierzemy dynię, ponieważ nie miałem. Jeszcze by się przydały melony ogarnąć, ale to z czasem oczywiście. Gdzie mamy crafting? Tutaj. To mogę zrobić. Dobra, to więc tam się wróciło. Mamy nasionka, je zaraz sobie posadzimy oraz w sumie bym musiał zebrać wszystkie nasze tutaj uprawy, które oferuje nasza wyspa, więc lecimy z tym. Wybierzemy się teraz na małą podróż po okolicy. Konkretnie musimy odwiedzić aż 3 wyspy. Wyspę Nitki, ponieważ muszę poinformować, że nie będę miał miedzi dla niej. Do tego wyspę Ardę, bo ostatnio chociażby zobaczcie, ile dał mi tarcz. Coś mu wyszło nie tak w craftingu i cała miedź, znaczy całe żelazo mu poszło na tarczę i trochę mnie tutaj poczęstował nimi, więc także mu coś dam. Oraz także musimy się odwdzięczyć za tutaj, za śnieżki oraz za nasiona dyni. I więc na wyspę tundrową do pana Koda także zajrzymy. I myślę, że mogę im podarować trochę kaktusów. Nie wiem, czy mają, czy nie mają, więc chociażby cokolwiek dam. Stak marchewek dla każdego, bo czemu nie? I do tego nawet bym mógł dorzucić trzcinę, ale podejrzewam, że mają, ale no <laughs> mam jej bardzo dużo, więc po prostu nie będę tutaj żałować. W sumie nawet mogę po dwa staki. Dobra, myślę, że takie drobne podarunki będą spoko. I teraz lecimy na wyspy. Słuchajcie, podpłynąłem tutaj i creeper mi rozdupczył, znaczy tutaj nitce rozdupczył No, więc tak. Dobra, szkody naprawione. Tutaj bardziej to pooświetlam, <laughs> żeby mnie znowu tutaj nic nie zaskoczyło, ponieważ nie chcę tutaj kolejnych niespodziewanych wybuchów. Tutaj jeszcze były dwie łódeczki, krówka złapana, tutaj moja łódka, to wezmę ją sobie dalej. Brakuje mi tutaj jednej kłody, więc wezmę sobie ją stąd. Może bardziej tutaj to zostawię, jeśli chodzi o te info. Weźmiemy tutaj tak, tutaj tak i tabliczka. Dobra, info zostawione, więc teraz możemy lecieć do kolejnych wysp. Wow, ktoś tu się nawet rozbudował sporo. Te wyspy tak się pozmieniały, że teraz nie kojarzę, czyja ona jest. Mamy taką tabliczkę. Na pamiątkę lekcję z pejzakiem. Mhm. Czy to przypadkiem nie jest Grześko teren? Bo wiem, że on na wodzie właśnie budował jakieś farmy, <laughs> więc możliwe, że to on. Czy ten lód tutaj był, czy został on tutaj umieszczony? Nie wiem, nie wiem, ale powiem, że kozak to wygląda. Uuu, mamy wejście na dół. Ja sobie chętnie tutaj pozwiedzam, bo bardzo mnie tutaj ta wyspa zaciekawiła. Dużo pracy było włożone z tego, co widzę, a jeszcze wszędzie nas nie było. Tutaj jeszcze jakieś inne pomieszczenia. Dobra, dobra. Kiedyś tu jeszcze oczywiście przyjdziemy, jak wszystko będzie pokończone. Czy to jest aż do samego dołu? Dobra, to jeszcze spojrzymy sobie na górną część, która raczej nie jest dokończona z tego, co mogliśmy zauważyć. A nie, jest skończona. To czemu górna część była płaska? Ewentualnie to tak ma wyglądać. Mamy tutaj bodajże magazyn. Chętnie bym skoczył, ale... <laughs> O, tutaj sobie mogę skoczyć w taki sposób, dobra. Nie no, ale wyspa ogólnie to fajna jest. Dużo się tutaj na niej dzieje. I teraz musimy zostawić rzeczy, które są właśnie tutaj. No dobra, może być i tak. A do środka oczywiście dajemy kaktusy. To możemy podzielić tak. Oraz tutaj w sumie podzielimy jeszcze trzcinę cukrową oraz muszę napisać podziękowania na tabliczce. Nawiązując do tego, jaką ja dostałem tabliczkę, to tutaj oczywiście mamy w cieplejszych klimatach, bo takie panują u nas na Badlands, konkretnie gorące pozdrowienia z Czerwonej Pustyni. I oczywiście K jak kudłaty, bo chyba nie ma innych osób na K. Dobra, są, ale wiadomo, o jaką wyspę chodzi, bo tylko jedna jest w takich klimatach. Oczywiście jeszcze jest pustynia, ale tam mieszka zupełnie inna osoba. Dobra, łódka chyba jest ta moja, a Arde bodajże mieszkał gdzieś na polanie, więc lecim na Szczecin. Przy okazji wam pokażę, że na spawnie powstał właśnie taki przepiękny port, pasujący idealnie do klimatu wysp. Nawet zobaczcie, jakie mamy tutaj bardzo fajne tabliczki, czy chociażby logo serwera. O, jest nasza tutaj wyspa.
Czy ona tutaj była? Dobra, nie jest chyba aktualizowana, ale to nieistotne. No, bardzo ładnie to wygląda. Widać, że było tutaj włożone sporo pracy. Spawnowa 1. Całkiem fajna nazwa, bym powiedział. Ale, a dobra, pusto tutaj jest. A nie, są jakieś rzeczy. Czy tutaj ktoś mieszka? Właściciel edukator, czyli Grześ. Interesujące. Wstęp do domku dla upoważnionych. <laughs> A dobra, czyli nie powinno nas tam być. Mamy tutaj opłata przyjmowana, bloki budowlane, drewno, diamenty, szmaragdy, luksusowe zwierzęta. <laughs> Luksusowe, czyli jakie? Tu zostaw opłatę za towary. Nie mam nic. No w sumie została mi jeden lok brzozowego tutaj drewna, ponieważ jednak go nie wykorzystaliśmy, więc mogę zostawić. Pierwszy dom handlowy na Atol SMP. Jedzenie różnej produkcji. Potrzebujesz więcej? Daj znać. Roślinność wszelka. Tutaj są jakieś sklepiki? To Grześ prowadzi, ponieważ on miał tego pełno tam na swojej wyspie. No, muszę przyznać, że sporo tutaj porobił, jeżeli to faktycznie jego. Towary luksusowe. A, to ja mam takie trzy. Tutaj był ostatnio event na łowienie rybek. No niestety nie było mnie oraz Shakeja. No ale trudno. Tutaj widzę, że z punktacji wygrał właśnie Grześ, czyli edukacja na maksa, więc gratuluję. Dobra, bo trochę tutaj zboczyliśmy z trasy. Mieliśmy poszukać wyspę Arde, żeby zostawić mu coś ciekawego w zamian za jego tarczę. Sprawdziłem i się upewniłem i Arde mieszka na wyspie sawannowej, czyli właśnie tam. I tutaj widzę, że szpiegel bardzo ładnie się rozrasta na wyspie dżunglowej. To jest coś, co lubię, jeżeli chodzi o dżunglę, takie domki na drzewie i pomosty. Tutaj obok mieszka Shakej, o! Jego górzysty teren. Ogólnie Shakej zaprosił mnie ostatnio do siebie na odcinek, gdzie nagrywaliśmy taki pewien teleturniej, więc za niedługo u niego ten odcinek powinien się pojawić, więc wyczekujcie i obserwujcie. Ogólnie przypominam, że w opisie macie linki do pozostałych graczy. No i jest Arde TV. Do tego tutaj skrzyneczka, tabliczka zaraz, ponieważ musimy jeszcze zostawić tutaj prezencik. Dzięki za tarczę, mały upominek i tutaj akurat zapisałem siebie jako KD, ponieważ <laughs> żeby mu się nie pomyliło przypadkowo z panem Kodem, ponieważ z tego co wiem, to Arde innym także dawał tarczę, nie wiem komu, albo ewentualnie tylko mi dał, ale nie chcę ryzykować, więc zapisałem tutaj wyjątkowo siebie jako KD.
Tak, nie ta przystań, tam jest moja łódeczka. Jestem już w domku, zrobiłem szafę grającą i teraz do tego zrobiłem ramki, gdzie zrobię sobie jedną z glow in sackiem, konkretnie tak, żeby tutaj sobie dać tą płytę other side. Dobra, prześpimy się i możemy ruszać z budową. Konkretnie będzie szybki timelapse, albo nieco dłuższy, ponieważ wybuduję, czy po prostu wykopię sobie schody aż na samą górę, więc zaczynajmy. Ta brązowa glina tutaj jako sufit nawet pasuje, więc raczej zostanę przy tym pomyśle, ale raczej bardziej po tej części, jak mamy samą przepalarkę, bo to będzie tylko tutaj mi pasowało, bo w części magazynu zrobię tutaj bardziej inny design, żeby każde pomieszczenie było zbudowane z czegoś innego i właśnie możliwe, że tą miedź, którą zbieram, użyję właśnie w większości w magazynie, bo jeszcze w stylu takiej miedziany magazyn to nie budowałem coś takiego, więc tutaj jeszcze bodajże poszerzę to o dwie kratki, ewentualnie jedną kratkę, zobaczę jak to będzie, będę poza odcinkiem kombinować. Tutaj mam wyznaczone, że będzie jedno pomieszczenie w tą stronę i tutaj wyżej już nie mogę, ponieważ tam dalej jest ściana, za dwie albo trzy kratki dalej jest jakby już tam morze, <laughs> otwarty teren, więc tam nic nie będzie. I tutaj się pojawił taki problem, że było pełno żwiru, jak widzicie, więc rozwaliłem go i się okazało, że na górze jest dziura. Poszedłem na górę i się okazuje, że Tam akurat bardzo ładnie mi trafiło, że jest tam środek góry. Nie najwyższy punkt, ale akurat takie ogólne miejsce, że środkowa część góry i akurat o to mi chodziło, żeby tam tak właśnie mniej więcej wieżyczkę postawić, więc idealnie to przypasowało. Chętnie bym tu zrobił windę bąbelkową, ale jeszcze nie jest otwarty tutaj Nether. Chyba po jakimś evencie będzie on otwarty, więc wtedy dopiero tą windę bąbelkową zrobimy do góry, więc do tego czasu raczej tam nie będę tego przejścia robił. Ewentualnie zrobię wieżyczkę, drabinkę do tego i później tą windę bąbelkową byśmy zamontowali. Jak ja tutaj to zrobiłem? Dobra, zróbmy sobie kilof, bo właśnie mi się rozdupczył. Dobra, jeszcze musimy ten fragment rozwalić, ponieważ tutaj w ogóle nie było żadnej ściany, jeżeli chodzi o design. Dobra, tam coś poleci, tutaj tak. Schodki jeszcze o jeden będę musiał wykopać, ponieważ w tym miejscu będzie schodek, czyli już możemy w sumie zrobić tak, bo czemu nie? I ja wam już będę pięknie dziękować, więc do zobaczenia za niedługo w kolejnych produkcjach u mnie na kanale.